Dzień dobry bardzo, szczęść Boże. Witam serdecznie 31 stycznia 2026 roku w sobotę. Dzisiaj wspomnienie świętego Jana Bosko, prezbitera. Drodzy słuchacze, drogie słuchaczki, bardzo Wam dziękuję za każdą odsłonę, za każdy komentarz, like, za wchodzenie w interakcję i oczywiście za subskrypcję i podbijanie kanału, bo okazuje się, że takie stosunkowo młode, niewielkie kanały rozwijające się jak nasz, jeżeli wejdziecie w więcej pod filmem, to tam czasem pokazuje się nam podbij kanał. Można to zrobić 3 razy w ciągu tygodnia, więc wykorzystujcie wedle waszej woli i uznania, a my będziemy wdzięczni za wasze wsparcie. Zapraszam do modlitwy i do czytań. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobry Tato, dziękujemy Ci za dar życia, za kolejny dzień, za weekend. Dziękujemy, że Ty jesteś orzeźwiający jak najświeższy deszcz na wiosnę, że karmisz nas, że nas obmywasz ze wszystkiego, co złe i niedoskonałe. Prosimy Cię, uwrażliwiaj nas dzisiaj na swoją obecność. Bardzo chcemy żyć jeszcze lepiej na Twoją chwałę. Bardzo chcemy być świadkami Twojej dobroci, miłości, sprawiedliwości, miłosierdzia. Dopomóż nam, byśmy chłonęli, przyswajali Twoje słowa z dzisiejszych czytań i z praktyką nieśli je w świat. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Czytanie z drugiej Księgi Samuela. Pan posłał do Dawida proroka Natana. Ten przybył do niego i powiedział: W pewnym mieście było dwóch ludzi. Jeden był bogaczem, a drugi biedakiem. Bogacz miał owce i wielką liczbę bydła, biedak nie miał nic, prócz jednej małej owieczki, którą nabył. On ją karmił i wyrosła przy nim wraz z jego dziećmi. Jadła jego chleb i piła z jego kubka, spała u niego u boku i była dla niego jak córka. Raz przyszedł gość do bogacza, lecz jemu żal było brać coś z owiec i własnego bydła, czym mógłby posłużyć podróżnemu, który do niego zawitał. Zabrał więc owieczkę owemu biednemu mężowi i tę przygotował człowiekowi, co przybył do niego. Dawid oburzył się bardzo na tego człowieka i powiedział do Natana: Na życie Pana, człowiek, który tego dokonał, jest winien śmierci. Nagrodzi on za owieczkę w czwórnasób, gdyż dopuścił się tego czynu, a nie miał miłosierdzia.
Natan oświadczył Dawidowi: Ty jesteś tym człowiekiem. Dlatego miecz nie oddali się od domu twojego na wieki, albowiem mnie zlekceważyłeś, a żonę Uriasza Hittyty wziąłeś sobie za małżonkę. Tak mówi Pan: oto ja sprowadzę na ciebie nieszczęście z własnego domu, z własnego twego domu, żony zaś twoje zabiorę sprzed oczu twoich, a oddam je twojemu rywalowi, który będzie obcował z twoimi żonami pod tym słońcem. Uczyniłeś to wprawdzie w ukryciu, jednak ja obwieszczę tę rzecz wobec całego Izraela i wobec słońca. Dawid rzekł do Natana: zgrzeszyłem wobec Pana. Natan odrzekł Dawidowi: Pan odpuszcza ci też twój grzech, nie umrzesz. Lecz dlatego, że przez ten czyn bardzo wzgardziłeś Panem, syn, który ci się urodzi, na pewno umrze. Natan udał się potem do swego domu. Pan dotknął dziecko, które urodziła Dawidowi żona Uriasza, tak iż ciężko zachorowało. Dawid błagał Boga za chłopcem i zachowywał surowy post, a wróciwszy do siebie, całą noc leżał na ziemi. Dostojnicy jego domu, podszedłszy do niego, chcieli podźwignąć go z ziemi, bronił się jednak. W ogóle z nimi nie jadł. Psalm responsoryjny. Stwórz, o mój Boże, we mnie serce czyste. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi świętego ducha swego. Stwórz, o mój Boże, we mnie serce czyste. Przywróć mi radość Twojego zbawienia i wzmocnij mnie duchem ofiarnym. Będę nieprawych nauczał dróg Twoich i wrócą do Ciebie grzesznicy. Stwórz, o mój Boże, we mnie serce czyste. Uwolnij mnie, Boże, od kary za krew przelaną, Boże mój Zbawco. Niech sławi mój język sprawiedliwość Twoją. Panie, otwórz wargi moje, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. Stwórz, o mój Boże, we mnie serce czyste. Alleluja, alleluja, alleluja. Tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna jednorodzonego. Każdy, kto w Niego wierzy, ma ŻycieWieczne. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Owego dnia, gdy zapadł wieczór, Jezus rzekł do swoich uczniów: przeprawmy się na drugą stronę. Zostawili więc tłum, a jego zabrali tak, jak był w łodzi. Także inne łodzie płynęły z nim. A nagle zerwał się gwałtowny wicher, fale biły w łódź, także łódź już się napełniła wodą. On zaś spał w tyle łodzi na wezgłowiu. Zbudzili go i powiedzieli do niego: Nauczycielu, nic cię to nie obchodzi, że giniemy? On powstawszy zgromił wicher i rzekł do jeziora: Milcz, ucisz się. Wicher się uspokoił i nastała głęboka cisza. Wtedy rzekł do nich: Czemu tak bojaźliwi jesteście? Jakże brak wam wiary? Oni zlękli się bardzo i mówili między sobą: Kim on jest właściwie, że nawet wicher i jezioro są mu posłuszne? Amen. Wczoraj widzimy Dawida, który łamie, kłamie i zabija. Dziś przychodzi moment rozliczenia. Moment, którego każdy z nas się boi, ale który jest niezbędny, by wyzdrowieć. Widzimy, jak Natan przychodzi i Dawid pewnie myśli, że to rutynowa wizyta, ale słyszy historię o biedaku, któremu bogacz zabrał ukochaną owieczkę. No i Dawid oczywiście wydaje wyrok, że człowiek ten zasługuje na śmierć, w czwornasób ma oddać. I słyszy w odpowiedzi: ty jesteś tym człowiekiem. On widział do tej pory, po tym jak zgrzeszył, zło wszędzie dookoła, ale nie w sobie. Był surowym sędzią dla wymyślonego bogacza, ale dla siebie był adwokatem diabła. Mimo to można powiedzieć, że jest to dobra sytuacja dla Dawida. Dlatego dobra, że w momencie, gdy on wyznaje: zgrzeszyłem wobec Pana, wszystko się zmienia.
Wrzód kłamstwa pęka. Bóg nie chce zniszczyć Dawida, tylko jego grzech. Natan powtarza: Pan odpuszcza ci twój grzech, nie umrzesz. I zobaczcie, że Bóg nie rezygnuje z relacji. Po raz kolejny to pokazuje. Jeżeli stajemy w prawdzie, Bóg od razu mówi: jestem, czekam. Oczywiście po ludzku są tego konsekwencje. Bóg nam zawsze wybacza, ale kiedy mordujemy, cudzołożymy, musimy liczyć się z tym, że trafimy do więzienia, że ktoś przyjdzie i nam, mówiąc delikatnie, twarz obije w przypadku mężczyzn, że rodzina będzie cierpieć. Zło zawsze rani innych ludzi. Dobro nie. Więź z Bogiem nie. Zawsze jest możliwa, jeżeli tylko stajemy w prawdzie. I bardzo ludzka znowu Ewangelia. Kiedy chłopaki na łodzi przeżywają swój dramat, boją się, a Jezus śpi. I nasze ludzkie pretensje. Pretensje, które każdy z nas od czasu do czasu ma do Pana Boga. Dlaczego tego nie ma? Dlaczego to się stało? Dlaczego tamto się dzieje? Oni mówią, czy nic cię nie obchodzi, że giniemy? Dawid myślał, że Bogu nie zależy na sprawiedliwości, dlatego sam ją wymierzał, ukrywał grzechy. A uczniowie, że Bogu nie zależy na nich i na ich życiu. Tymczasem Jezus wstaje i mówi: to nieprawda, zależy mi, jestem tutaj, panuję nad chaosem.
Pyta się ich, czemu tak bojaźliwi jesteście? A my przecież tyle razy słyszymy w życiu, że wspominałem o tym wczoraj chyba, że dostaliśmy ducha odwagi, ducha pokoju, męstwa. Jak potrafimy sobie, oczywiście świat nam w tym skutecznie pomaga, pewna narracja, która gdzieś się utrzymuje, takiego strachu, bo my robimy często zakupy i podejmujemy decyzje, na tym cały handel się opiera, że jak czegoś nie będziemy mieć, to będziemy w jakiś sposób gorsi, zostaniemy w tyle, coś stracimy. I tak trochę funkcjonujemy. Ciągła gonitwa. Czemu tak bojaźliwi jesteśmy? Bóg jest z nami. Jeżeli Bóg jest z nami, któż przeciwko nam? Fantastyczne jest to, że jesteśmy jak apostołowie. Oni się też bali. Oni zapominali o tym, że Bóg jest z nimi. Nie tylko duchowo, wówczas był również na pokładzie. To bardzo dodaje otuchy. Czy mam dzisiaj ja taki grzech w sobie, który ukrywam sam przed sobą, ale innym z chęcią wypominam? I znowu Ewangelia. Źdźbło w oku bliźniego, a belki w swoim nie widzimy. Jeżeli mamy dzisiaj coś takiego, to usłyszmy jak od proroka: tak, to ty jesteś tym człowiekiem, który zabiera tę owieczkę biednemu. Nie po to, żeby się potępiać, po to, żeby stanąć w prawdzie, wrócić do Boga, wrócić na właściwą ścieżkę, do miłości. Co prawda wczoraj był piątek, ale nigdy nie jest za późno, żeby skorzystać ze spowiedzi, jeśli oczywiście tak czujemy. Nie bójmy się usłyszeć prawdy o sobie. Prawda o grzechu Dawida nie zabiła go, ale go wyzwoliła i wzmocniła. Prawda o burzy nie zabiła uczniów, ani nie spowodowała, że Bóg ich odtrącił, ani wyśmiał. To była kolejna interakcja. Oni po raz kolejny zobaczyli potęgę Boga. Bóg panuje nad rzeczywistością, czuwa nad naszą przyszłością.
Zaufajmy Mu. Dobrej soboty Ci życzę, siostro, bracie. Zmarnuj 60 sekund z Panem Bogiem. Wszystkiego dobrego. Błogosławię Wam. Miło, że jesteście i do jutra. Szczęść Boże.